Pozdrawiam z Krynicy Zdrój, z drugiego Europejskiego Festiwalu Biegowego, gdzie próbowałem ukończyć bieg na 100 km. I zobaczcie zaraz, jak poszło. Limit czasu 21 godzin, przewyższenie około 4,5 tysiąca i widzimy się jutro o 3 na starcie. No i chwila po starcie, 1,5 kilometra dopiero, tyle widać pięknie wschodzące powoli słońce. Na pierwszej części trasy wejście na wieżę widokową na Słotwinach, a potem ciśniemy na Jaworzynę Krynicką, gdzie po około 11 km mamy pierwszy punkt odżywczy. Po 11 km pierwszy punkt na Jaworzynie Krynickiej, najwyższy punkt naszej dzisiejszej trasy, który będziemy odwiedzać dwukrotnie. Przeszło 1100 metrów nad poziomem morza. Teraz kolejne 11 km na kolejny punkcik na Łapowską Halę. Ruszamy na kolejny odcinek, 10 km, może 10 z małym hakiem, przez Wierchomlę Małą aż do Bacówki pod Wierchomlą. Na Wierchomli raczej długi, długi zbieg, a potem na Bacówkę troszeczkę pod górę. Dzięki, na razie. Z Bacówki pod Wierchomlą ruszamy na Pustą Wielką, stamtąd zbieg do Szczawnika, kolejne jakieś 10 km, będzie punkcik. Widoki przepiękne, Tatry widać, jest świetnie. Jesteśmy na punkcie w Szczawniku. Ruszyliśmy właśnie wspólnie z Maćkiem z punktu w Szczawniku, mniej więcej 45 km w nogach. Teraz najkrótszy dystans pomiędzy punktami, 6 km mniej więcej i meldujemy się drugi raz na Jaworzynie Krynickiej. Cześć, dzięki! Po długim, męczącym podejściu zbliżamy się ponownie do Jaworzyny Krynickiej. Tutaj punkcik i lecimy na dół do Krynicy, na przepak. No i lecimy do Krynicy.
Po 9 godzinach 20 minutach jesteśmy z powrotem na deptaku w Krynicy. GPS pokazuje niecałe 60 km. Pierwsza część prowadziła nas przez Beskid Sądecki, teraz druga przez Beskid Niski będzie prowadzić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dość długi przepak, ale zmęczenie daje się we znaki. Teraz długi, bo około 15-kilometrowy odcinek na przełęcz Beskid, wcześniej przez Huzar. Cześć.
Powodzonka.
Dzięki. Ruszamy na 12-kilometrową pętlę, po czym wracamy z powrotem na przełęcz Beskid. Czeka nas teraz Lackowa, najwyższy szczyt Beskidu Niskiego. Podejście na Lackową naprawdę trudne, bo przez ostatnie 38 minut przesunąłem się jedynie o 2 km, a pomimo tak wolnego tempa i tak udało mi się wyprzedzić parę osób. Za chwilę podejście na Ostry Wierch, gdzie będzie niewiele lepiej. Jesteśmy na Ostrym Wierchu, jeszcze tylko biała skała i w zasadzie będzie można zbiegać do przełęczy Beskid. Jesteśmy na przełęczy Beskid po raz drugi. Ponad 84 km w nogach. Ruszyliśmy z punktu na przełęczy Beskid i powoli kierujemy się do Tylicza, gdzie czeka nas ostatni punkt odżywczy. Zostało jakieś 18 km. Ostatnia prosta, można już powiedzieć, jakieś 7-8 km do mety. Jest, udało się!